Zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Jakże często nasze serce, Matko, biegnie tam, do Nazaretu. Jakże często myślami i sercem przenosimy się, słuchając znanego nam opisu z Ewangelii Świętego Łukasza, do tej wyjątkowej chwili, w której boski posłaniec przyniósł nowinę, która odtąd zmieniła już na zawsze historię całego wszechświata. To wszystko wydarzyło się tam, w niewielkim Nazarecie, pośród zielonych pagórków Galilei. Tam wzrastałaś, Maryjo. Tam był twój dom, dom twoich rodziców, Joachima i Anny. Tam dorastał Józef. Żyliście jak wszystkie pobożne żydowskie rodziny, wiernie wypełniając swoje codzienne obowiązki i słuchając z należytą uwagą słów Pana zawartych w Jego świętych księgach. Któż z was mógł wtedy przypuszczać, któż śmiałby się w ogóle spodziewać, czy nawet o tym pomyśleć, że oto właśnie tam, w waszej spokojnej, leżącej na peryferiach i z dala od świętej Jerozolimy mieścinie, Bóg zacznie wypełniać swój odwieczny plan. Najwyższy wejrzy łaskawie i pośród niezliczonej liczby innych osad i miejscowości wejrzy na wasz Nazaret. Ten właśnie Nazaret, co do którego nawet pobożny Natanael, którego twój syn spotka wiele lat później, siedzącego pod drzewem figowym, wyrazi swoją dezaprobatę i powątpiewanie, pytając, czy może być co dobrego z Nazaretu? Czy może Bóg, ten Najwyższy, wejrzeć na to, czego inni nie dostrzegają, na to, czego powiedzmy najprościej po prostu nie ma? Święty Paweł odważy się wyrazić tę prawdę słowami, że Bóg właśnie wybiera to, co głupie w oczach świata i to, co wzgardzone, i to, co nie jest. To jest Boży punkt widzenia. To Jego spojrzenie.
Taka jest pierwsza prawda Nazaretu, o której nam nie wolno zapominać. Bóg dostrzega. Widzi nawet wtedy, gdy nam się wydaje, że Jego wzrok musi być skierowany kompletnie gdzie indziej. Nie na mnie, nie na moje problemy, nie na mój mały świat z jego problemami i ciężarami, nie na mój Nazaret. To potężna pokusa. A Bóg posyła swego potężnego posłańca. Wszak to nie tylko sam Archanioł, ale wszakże jeszcze ten, którego imię Gabriel mówi, że moją mocą jest Bóg. Bóg posyła go do Nazaretu, do dziewicy, której na imię było Maryja. Do ciebie, ukochana matko. Jakże zdumiewająco i zarazem prosto brzmią słowa zapisane greckimi literami przez Łukasza Ewangelistę. Anioł wszedł do niej. Tak po prostu. Tak jak się wchodzi. Jakby to znowu była rzecz najbardziej oczywista. Wszedł do domu, do izby. Nie wiemy, w jakim momencie dnia to się wydarzyło. Pobożna pieśń adwentowa mówi, że Panna na ten czas psałterz czytała, czyli modliła się słowami psalmów, świętych modlitw z natchnionej księgi. Tradycja wspomina o spotkaniu przy źródle, ale to wszystko nie jest najistotniejsze. Nie chodzi o odnalezienie miejsca czy kamienia, przy którym miałoby nastąpić to niezwykłe spotkanie. Anioł wszedł do niej. To znaczy więcej. Wszedł do jej serca. Wszedł do tego miejsca, w którym ty, Maryjo, zwykłaś spotykać się z Bogiem. Do twojego wewnętrznego sanktuarium, do twego niepokalanego serca. Wszedł tam, gdzie głos samego Boga i Jego niezwykłego posłańca mógł zostać usłyszany. Twoje niepokalane serce było od zawsze gotowe, by przyjąć takiego gościa. To było serce czuwające, czyste i nieskalane. Serce oddane Bogu bez reszty. Nie może więc dziwić, że Bóg niejako z wysokości nieba dojrzał to niepokalane serce, od zawsze gotowe i posłuszne, nawet jeśli skryte było w jednym z domów, w tej całej niepozorności galilejskiego miasteczka o nie najlepszej sławie. Bóg dostrzegł serce, które było gotowe przyjąć Jego samego.
Nie mogę nie zadać także sobie tego pytania. Jakie jest moje serce? Czy jest ono zawsze gotowe, by przyjąć niespodziewanego gościa? Czy jest otwarte na działanie Ducha Świętego, który przychodzi do mnie ze swoim światłem? Ileż w nim, Matko, nieporządku? Zawstydza mnie scena zwiastowania. Boję się, że w mojej codzienności nie raz i nie dwa pozwalam Bożemu Słowu pozostawać na zewnątrz mnie, jak jakiemuś nieproszonemu gościowi, który choć stoi u drzwi i kołacze, to jego obecność pozostaje bez mojej odpowiedzi. Ile łask, ile natchnień, ile poruszeń zmarnowanych bez należytej uwagi. Tyle razy Bóg mówi coś w moim życiu, w mojej codzienności, daje tyle znaków swojej obecności, tyle dobrych poruszeń, tyle zwiastowań. Ale jak go usłyszeć i jak rozpoznać ten jeden głos pośród tysiąca i miliona innych głosów, którymi codziennie bombardowane są moje uszy i moje serce? Ile trudu potrzeba, żeby się choć trochę wyciszyć. Kto z nas nie oskarża się przed Bogiem z tego, że ma trudności na modlitwie, że jak tylko zaczynam się modlić, to natychmiast pojawiają się rozproszenia, myśli biegną jedna za drugą i we wszystkie strony, tak trudno o ciszę. Ale czy ja o nią dbam? To przerażający znak naszych czasów. Wystarczy wyjść na ulicę, by zobaczyć całe mnóstwo ludzi, nie tylko młodych, ze słuchawkami na uszach, wpychają sobie do uszu, do serc decybele muzyki, hałasu i niepokoju. Ile czasu potrafisz trwać w ciszy? Ile czasu wytrwasz na adoracji Najświętszego Sakramentu, by nerwowo nie przerzucać stron jakiejś książki, czasopisma czy modlitewnika? Umiesz trwać w ciszy? Czy w twoim domu są momenty ciszy? Czy telewizor, radio, komputer, smartfon lub telefon muszą być ciągle w użyciu? Czy naprawdę musi tak być? Czy musisz wszystko wiedzieć, wszystko usłyszeć, wszystko zobaczyć, przeczytać i poznać? Potrafisz odłożyć telefon, wyłączyć telewizor i komputer? Potrafisz usłyszeć siebie? Jeśli nie, To jak chcesz usłyszeć Boga? Jak Go usłyszysz, zabijając ciszę wokół siebie i w sobie samym? Wróćmy więc jeszcze do Nazaretu. Jakie uczucia towarzyszyły Ci, droga Matko? Jak to jest ujrzeć, a może tylko usłyszeć? I jak to jest zrozumieć to, co wyraża tajemniczy gość w swoim anielskim języku? Przestraszyłaś się, Matko? Byłaś zdumiona? Na pewno. Ewangelista mówi, że zmieszałaś się na te słowa. To bardzo łagodnie powiedziane. To musiał być wielki wstrząs, jak burza na jeziorze Galilejskim, którego wody potrafiły zaskoczyć i wystraszyć przecież nawet najbardziej wprawnych i doświadczonych rybaków. Przecież nowina, jaką usłyszałaś, przewyższała wszystko, co można było sobie wyobrazić. To zmieszanie się Maryi można zrozumieć jako przestraszenie. Ten strach to nie lęk przed Bożym posłańcem, ale przed tym, co może nieść ze sobą jego pozdrowienie. Być może wyda się to dziwne, bo nosimy w głowie obraz Maryi przez całe życie niemal zjednoczonej z Bogiem, pokornej, posłusznej i przyjmującej wszystko, co jej się zdarza, ze spokojem. Ale scena zwiastowania zdaje się pokazywać, że Maryja lęka się woli Bożej. I ten lęk jej jest bardzo pocieszający. Oznacza, że Bóg do końca szanuje wolność człowieka, nawet tego, którego sobie wybrał, żeby miał kluczowe uczestnictwo w dziele zbawienia. Oznacza, że Bóg liczył się z tym, że Maryja może mu odmówić. I że przyjęcie woli Stwórcy, nawet jeśli się z Nim pozostaje w bliskiej relacji, jeśli się Go zna i kocha, może być trudne i odbywać się nie bez lęku.
Bardzo nam poprzez to Twoje zmieszanie, Twoją obawę pomagasz, Matko. Codziennie przecież modlimy się słowami: bądź wola Twoja. A jednocześnie, gdy pomyślimy, że czeka nas wypełnienie woli Bożej, to jakoś zaczynamy się lękać, chować i wycofywać. Mamy wrażenie, że cokolwiek by miało być dla nas wolą Bożą, mamy jakieś nieufne przekonanie, że to nas przerośnie. Jaką więc pociechą są te słowa, które i do Ciebie, Dziewico Przeczysta, wypowiedział boski posłaniec? Nie bój się, Maryjo. A Ty teraz te same słowa kierujesz do każdego z nas. Nie bój się. Masz do tego pełne prawo, wszak Ty sama pierwsza przeszłaś tą drogą. Pokazujesz nam, czego pragnie od nas Bóg i od razu pokrzepiasz swoją obecnością pełnymi troski i miłości słowami: nie bój się. Moc Najwyższego osłoni cię. To jak obietnica bezpieczeństwa. Nic ci się nie stanie, bo ja cię osłonię. Także te słowa Archanioła Gabriela ze zwiastowania są dla nas pokrzepieniem, gdy znowu słyszymy je niejako z Twoich ust, Matko. Moc Najwyższego osłoni Cię. Bóg troszczy się o Ciebie, jako swoje umiłowane dziecko, a wymownym tego potwierdzeniem jest choćby Twoje zjawienie się w Fatimie i macierzyńska szkoła miłości i zaufania, do jakiej nas, jak dzieci za rękę, prowadzisz, najlepsza z matek. Pokorna służebnico Pana, wierna od chwili zwiastowania, uczyń nasze serca otwartymi na działanie Ducha Świętego. Wyproś nam odwagę, byśmy wiedzieli z niezachwianą pewnością, że wola Boża jest najlepszym rozwiązaniem dla naszego życia, a miłujący Ojciec pragnie tylko jednego – doprowadzić nas wszystkich do swojego domu w niebie. Wprowadzaj nas, Matko, i ucz trudnej sztuki milczenia, bo tylko w ciszy możemy usłyszeć i prawdziwie rozeznać słowo Boga. Tylko wtedy staje się ono dla nas bardziej zrozumiałe i jasne.
Maryjo z Nazaretu, uczyń naszą codzienność, codzienność moją i mojej rodziny, prawdziwym domem, gdzie przyjęcie całym sercem Chrystusa zaowocuje w nas pełnią radości i pokoju oraz wzajemnej, szczerej miłości. Bądź pozdrowiona, pełna łaski. Pan z Tobą, teraz i na wieczność.